Okej, siemanko, z tej strony ENZZI i dzisiaj witam was w różowych leginsach w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. Okej, tak więc ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku i jak widzicie, trochę latałem po tym świecie w poszukiwaniu tego sławnego drzewa, które jest całe zrobione z tych surowców, tam z diaksów i tak dalej. Łoziłem tutaj, nie wiem, no z pół godziny. Ni cholery nie mogę tego znaleźć. Ziomeczki, <laughs> napiszcie mi, czy to na pewno jest ten świat, do którego trafiłem, bo tutaj są różne wymiary. I póki co wybierzemy się do kolejnego wymiaru, bo tutaj nie mogę nic znaleźć i jest tutaj nudno. Tylko chciałbym zabić jeszcze szkieleta po to, żebym mógł sobie zrobić plecak, bo mam już 10 skór i potrzebna mi jest mączka kostna, więc muszę znaleźć tej szkieleta, zabić go, dostać kości i będziemy wybierać się do kolejnego świata. Nie wiem, czy to będzie ta tęczowa mrówka, czy czerwona. Zobaczymy, co znajdziemy, nie? Tylko póki co właśnie chcę znaleźć tego wychłodzonego z Oświęcimia szkieletora. Pójdziemy w tą stronę. Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie się kręcił. I o ile w ogóle w tym świecie są moby, bo jak na razie widzę, to tak nie za bardzo. Trochę za spokojnie tutaj. Obawiam się. I wszędzie są te ogromne drzewa. Są jeszcze kopalnie, ale w kopalni też nikogo tam nie widzę. No nie wiem. Może ty ich widziałeś, co? Bo ty masz dobry węch. Wyczujesz szkieleta, czy nie? No nie chcesz się odzywać, co? No to nie. Dawno jej kwiatów w sumie nie dałem, ale... Nie, nie dostaniesz, nie zasłużyłaś jeszcze. Dobra. Jak się przeniosę do kolejnego świata, to powinna być chyba... <laughs> Ale mi się język plącze. Jak przeniosę się do kolejnego świata, to powinna być nadal noc, no nie? Tak więc czekajcie. Tak. Muszę zdjąć sobie miecz i znaleźć mrówki. Jakieś o jakimś ciekawym tutaj kolorze. No nie wiem, czy coś tutaj znajdę. Czy może coś tam będzie latało. Ale tam jest dużo świetlików. Idę po nie. Idziesz? Chodź ze mną. Nie będziesz tutaj sama stała tak w nocy, po ciemku. Jeszcze ktoś cię tutaj... <clears throat> O. A to jest Firefly. Ale nic z niego nie wyleciało. Głupi Firefly. Mobów też tutaj nie ma, jak widzicie. Po prostu musimy znaleźć mrówki. Gdzie one są? To nie jest mrówka, to są grzyby chyba. Nie, nie mam pojęcia, co to jest. Fuck, znalazłem to wielkie drzewo ze wszystkich surowców.
Wow, a ja już chciałem stąd wyjść, zobaczcie, no. Wow, jaki tam wielki smok lata. Idziemy po to. Ale będzie jazda. Ej. Ile diaksów. Wow. Wszystko podpieprzę. Ale będzie jazda. Trochę tego sobie wezmę. Nie za dużo, żeby nie przesadzać. Ale na pewno trochę mi się tego przyda. Wow, faktycznie było takie wejście tutaj. Nie kłamaliście. Wow, ale byłem zaskoczony, jak tak patrzę, jakie wielkie drzewo. Chodź, mała, idziemy do góry. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Jeszcze więcej, dawaj mi tych diaksów to. Będę wykoksowany, nie? I będziemy mieli teraz jakiekolwiek predyspozycje do tego, żeby chodzić i zwiedzać ten świat. Okej, widzę, że to jest też amestyt. Tak więc <laughs> koniecznie po to chcę też wejść. Mam nadzieję, że mi się przyda. I ziomeczki, napiszcie mi w komentarzu, czy zgadzacie się na to, żebym brał rzeczy stąd, bo w sumie to bardzo dużo mi ułatwia. Te zbieranie tutaj szmaragdów, złota i tak dalej, diaksów, bo to są same bloki. Tak więc napiszcie mi, czy to jest fair, czy zgadzacie się na to, żebym to zbierał, bo jeżeli nie, no to po prostu to wszystko wyrzucę, nie? I będziemy mieli taki większy hardcore, bo to jest ogromne ułatwienie. Jestem ciekawy, co to jest. Chcę to wziąć, tylko na razie nie wiem jak. Bym musiał sobie jakiś blok pod to podstawić. Fuck, jakie to jest trudne. Czekajcie. Nie wiem, czy tak... Nie, no nie da się tego zrobić inaczej. Czy tutaj pod tym coś będzie jeszcze? Jakiś niższy może tutaj blok, coś da się zrobić? Oj, wątpię. Nie da się nic niżej zrobić. A wątpię, żebym ja to podniósł, no właśnie. Fuck, ja to chcę, bo to jest fajne. Okej, czekajcie, tam widzę, że jest takie coś. To pójdzie może tam. Tam to po... Fuck, prawie spadłem. Ametyst? Ametyst, nie amestyt, wiedziałem. Cicho bądź, tutaj tłumaczę. Ametyst, już <laughs> zawsze mi się myli, czy to jest amestyt, czy ametyst. Ja wiem, że to jest ametyst, ale to już <laughs> nie ode mnie zależy, jak mi się to powie. Więcej amestytu. <laughs> Tam chyba już nie będzie. Idziemy jeszcze wyżej, bo czym wyżej, tym chyba lepsze są tutaj rzeczy, z czego zauważyłem. Więcej amestytu jeszcze. Ametystu. Co to jest w ogóle? Titanium. Z titanum się robi rzeczy takie, nie? Chyba tam, z czego wiem, z modyfikacji jakiejś. No zobaczymy. Piszcie mi dużo rzeczy w komentarzach, które będą mnie tutaj informowały o wielu rzeczach, bo tak naprawdę ja nie wiem wszystkiego. I wasze komentarze, tak jak podczas poprzednim odcinkiem, naprawdę dużo mi pomogły. I były komentarze odnośnie tego, jak nazwiemy naszą dziewczynę. I dużo, dużo komentarzy było takich, żeby nazwać ją Helenka, nie? Oto będzie Helenka od dzisiaj. I będę mógł krzyczeć: Helena, mam zawał! Tak, co ty robisz? Do kogo ty machasz? Ty masz schizofrenię. Helena, o, halo, halo! Ty, ja ci jeść dam może, bo ja nie wiem, co się z tobą dzieje. Lepiej?
Fuck, co ty robisz? Opanuj się, dziewczyno! Lepiej? Kuźwa. Muszę ci dać snickersa, bo zaczynasz powoli gwiazdorzyć, wiesz? Weźmiemy sobie ten czerwony blok. Co to jest? Rubin, okej. Ametyst, rubin, blok redstone'u. Dobra, powyrzucamy parę rzeczy. <clears throat> To zostawimy, bo dzisiaj jest... Znaczy nie dzisiaj, jutro będzie Halloween, więc takim tutaj akcentem świątecznym mogę sobie to ponosić. Dobra, zdejmę, bo głupio w tym wyglądam, nic nie widzę. Wezmę trochę więcej tego ametystu i idziemy wyżej. Czy coś wyżej znajdę ciekawszego? Zobaczymy, nie? Szmaragdu też trochę by się przydało. Póki co nie jest źle, tego tytanu jeszcze by mi się przydało. I piszcie mi naprawdę, ziomeczki, w komentarzach. Ja oczekuję na wasze komentarze, bo lubię je i czytam wszystkie, <laughs> naprawdę. Ciekawie mi się to czyta, bo tutaj dzieje się tyle rzeczy po prostu. Co to jest? <gasps> Zajebał mnie. Okej, ziomeczki, jestem na miejscu. O! Fuck! Mimo że miałem 400 metrów, to smok zniszczył mi połowę rzeczy. I praktycznie nie mam co żreć, więc zrobimy tak. Stworzę craftbox i zrobimy sobie całe EQ z amestytu, bądź z rubinu. Zobaczymy, co będzie lepsze. Po to, żebym miał jakie tutaj szanse w ogóle w ucieczce, bo nie zamierzam z nim walczyć, jeżeli on ma mnie na jednego hita, umówmy się, nie? Tak samo zabił mi dziewczynę. I zostałem teraz sam. Dobra, weźmy amestyt. Straciłem też tytan. Fuck, wyjdź stąd. Straciłem tytan. Boli mnie to strasznie. No ale zobaczymy, może uda mi się to jakoś jeszcze odzyskać. Sprawdźmy, co jest lepsze. Czy emeraldowe rzeczy, czy rzeczy z ametystu są jednak lepsze. Dobra, tak więc zrobimy sobie z ametystu rzeczy. Wszystko tutaj mam. Klata z ametystu. Nie, wydaje mi się, że jednak ze szmaragdów będą... Znaczy nie ze szmaragdów, z ametystu <laughs> będą lepsze, już mi się nazwy mylą. Zrobię sobie z tego klatkę. Zrobię sobie z tego leginsy. Buty. I czapkę to zrobię ze złota. W ogóle widziałem, że tam jest jeszcze jeden blok, taki inny, żółty. Też bym chciał go zdobyć. Zrobimy sobie czapkę. Okej, wymieniamy. Mam nadzieję, że będzie lepszy od diaksowego. I tak szybko mnie ten ziom nie zabije. Czapka może być, bo póki co jeszcze mam taką w miarę. No i straciłem dużo rzeczy. Kurczę. Dynia mi się ostała, no i złote jabłka, ale <laughs> poza tym nic więcej nie mam. Uff. Musimy wyruszyć. Nie mam nawet kilofu w ogóle, ej! Chciałem bez kilofa iść. Czekajcie, zrobimy sobie kilof. Żeby mógł coś jeszcze sobie wykopać. Tylko ten smok tu lata, on ma tyle życia, że mnie to boli. Się boję.
Fuck. Nie wiem, czy dam radę coś tutejkolwiek jeszcze... Tam leży szmaragd. Diaksy mam, trochę tam diaksów mam. Wezmę sobie jeszcze te diaksy. Fuck, naprawdę. Myślałem, że ten smok... Znaczy wiedziałem, że on będzie w każdym razie mocny. Ale nie, że aż tak, ej. Bez przesady. On ma tyle HP, że... <laughs> Nie, wejdź, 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 wejdź. Nie we mnie. Fuck, no znowu mnie zabił, no! Okej, jestem. Mam nadzieję, że trzeci raz mnie nie zabije. Musimy stąd spieprzać. Ja nie widzę w ogóle innego pomysłu na to. Tylko jak, żeby ta gnida mnie nie dopadła. Z której strony on będzie leciał? Nie widzę go w sumie. Gdzie on jest? Ja muszę ogarnąć najpierw, gdzie on lata. Fuck! <laughs> Jak ja mam stąd uciec, no? On tu lata. Tam jest. Nie wiem, czy ja dam radę stąd uciec! Zobaczymy, czy da radę się wkopać gdzieś niżej. Pod ziemię. Spróbuję tędy przejść. Wow. Znalazłem te! To są korzenie drzewa. Przejdziemy tak. Będziemy uciekać prawie jak kanałami. Masakra. Mam nadzieję tylko, że nie będzie w ziemię strzelał. Czuję się tutaj w miarę bezpieczny. Aczkolwiek wkurza mnie to, że muszę cały czas zmieniać, więc pójdziemy tak. Spróbuję stąd uciec jak najdalej. Ale kurczę, tak mnie boli, że nie mogę zebrać więcej rzeczy, bo to jest naprawdę epickie drzewo. Tam było tyle surowców. No ale nic nie zrobię przez tego smoka. Zapieprzył mi tytan, zapieprzył mi rubin i zostało mi tylko to, co mam przy sobie, więc trochę tam diaksów też nie jest aż tak dużo. Trochę szmaragdów, jeden rubin. Naprawdę dużo. No i te złoto, no to mogę sobie z tego koksy zrobić, bo miałem dużo jabłek. Tak więc chociaż coś z tego mamy. Nie mogę narzekać, ale chcę stąd uciec. Sól? Wezmę sól. Straciłem też skórę, z której miałem sobie zrobić plecak. Tak więc przenosimy się do kolejnego świata. Idziemy znaleźć mrówkę. Tylko muszę najpierw stąd uciec. Tak więc widzimy się, jak już stąd ucieknę. No dobra, teraz możemy spieprzać. Mam nadzieję, że uciekłem na wystarczająco daleką odległość. I tutaj widziałem mrówkę, ej. O. Klik. Okej, przenosimy się do kolejnego świata. Jestem bezpieczny. I gdzie nas przeniesie? Oto jest pytanie.
I lost my last soul, but now I got a new one. Same old song, but now it's got a new drum. A better man, and better yet, I got a better plan to stack up on this cheddar, hopefully watch the shed expand. But who knows how far we gon' make it. With a pen pad and a mic, we gon' break shit. After.